Cześć, z tej strony Michał Długi i zapraszam Was na kolejne wiadomości dla osób początkujących, które są nazywane na moim kanale Elementarz Pakera, a więc dzisiaj chciałbym się skupić na suplementacji i tutaj powiedzieć, jaki jest najważniejszy, najbardziej skuteczny suplement, jeśli chodzi zarówno o budowanie masy mięśniowej, jak i budowanie siły. A więc nie przedłużając, jest to kreatyna. Jesteście zdziwieni? Napiszcie w komentarzu, czy jesteście zdziwieni. Natomiast tak, jest to kreatyna. I co robi ta kreatyna w naszym organizmie? Od razu przejdę do schematu, jak ona działa i to też jakby wpłynie na kolejne jakby kwestie, które będę chciał omówić. A więc kreatyna, jeśli my przyjmujemy tą kreatynę drogą doustną, niezależnie czy to jest forma monohydratu kreatyny, jabłczanu kreatyny, czy jakakolwiek inna forma, my w mięśniach magazynujemy w postaci fosfokreatyny, czyli związek fosforu i kreatyny. I energią, paliwem dla naszych mięśni w trakcie wysiłku beztlenowego jest ATP. I teraz, kiedy my te ATP zużywamy, z tego zostaje ADP. I żeby ADP stało się znowu ATP, do ADP musi się przyłączyć cząsteczka fosforu. Skąd się bierze ta cząsteczka fosforu? A no właśnie, odłącza się od fosfokreatyny i powstaje znowu ATP. Co za tym idzie, nasz wysiłek jest bardziej wydajny. I w taki sposób właśnie działa kreatyna. I tutaj widzicie, nie ma w ogóle znaczenia, jaką my przyjmujemy formę kreatyny, każda będzie działać tak samo. I to są mity, że jedna forma jest na siłę, druga na rzeźbę, jedna zalewa wodą, druga nie. Nie. Po prostu różnica jest taka, że do cząsteczki kreatyny mamy dołączony albo kwas jabłkowy, jak w postaci jabłczanu, tak, czy po prostu cząsteczka wody, jak w postaci monohydratu. Natomiast koniec końców w mięśniach jest fosfokreatyna, każda działa tak samo, więc kupujcie po prostu tą wersję, która jest najtańsza, lub jeszcze jest taka sytuacja czasami, że niektórzy mają problemy żołądkowe po monohydracie kreatyny, no to wtedy ewentualnie właśnie można pomyśleć o jakiejś innej formie, czyli prawdopodobnie drugiej, najtańszej, jaką jest jabłczan. Nie dajcie się nabrać na marketingowe chwyty, że 5 różnych kreatyn, lepsze przyrosty, bla, bla, bla i takie sprawy. Ok, wiemy już, jak działa kreatyna, co nam daje. I teraz kolejna ważna kwestia. Kreatynę nie trzeba brać okołotreningowo. Kreatyna nie działa doraźnie, ona nas nie pobudza. Kreatyna działa wtedy, kiedy mięśnie są w pełni nią nasycone, więc po prostu musimy ją włączyć w stałą suplementację, brać codziennie i po tygodniu czy dwóch zaczniemy widzieć pełne rezultaty z po prostu stosowania tej kreatyny.
I teraz ile? No to jest kwestia taka subiektywna, natomiast ja bym tutaj był za taką, powiedzmy, ja bym tutaj był za taką zasadą, że 1 gram kreatyny na kilogram masy ciała beztłuszczowej takiej, tak? No bo wiadomo, że osoba, która waży 120 kg, ale ma bardzo dużo tłuszczu do spalenia, nie będzie musiała brać 12 gram kreatyny, a tak, osoby redukujące też mogą brać kreatynę, ale do tego zaraz dojdziemy. Także to jeśli chodzi o dawkowanie, tak jak powiedziałem, lepiej brać codziennie, nie musimy brać około treningowo, ona nie działa doraźnie. A więc już wspomniałem o tym, że osoba redukująca może brać kreatynę, tak, może brać, to nie ma znaczenia, czy my jesteśmy na masie, czy redukujemy, ona po prostu zwiększa nasze możliwości treningowe, tak? Więcej jesteśmy w stanie podnieść, jesteśmy w stanie zrobić lepszy trening, co się przekłada na czy to lepszy rozwój masy mięśniowej, czy to lepsze po prostu utrzymywanie naszej masy mięśniowej na redukcji, nie ma znaczenia, kreatynę można suplementować cały rok. Kreatyna nie uszkadza nerek, także w rozsądnych dawkach jak najbardziej cały rok. Kolejna kwestia, jaką chciałbym poruszyć, to takie starodawne, staroświeckie, stara szkoła po prostu, czyli ładowanie kreatyną. Czy ma sens to, żeby na początku dać jakieś bardzo duże dawki przez kilka dni, żeby się szybciej nią nasycić? Generalnie tak, to by spowodowało, że szybciej się nią nasycimy, natomiast czy ja jestem za tym, czy ja to preferuję? Nie. Uważam, że nie ma sensu przez kilka dni właśnie mocniej obciążać ten układ pokarmowy, czy właśnie nerki, bo jeśli damy jakieś bardzo duże dawki, no to tutaj może wystąpić taki efekt, że te nerki będą obciążone. Nie ma sensu, po prostu poczekajmy tydzień, dwa, aż się tą kreatyną nasycimy. I na koniec taka sprawa, która interesuje pewnie osoby, które używają dopingu, czy ma sens używać kreatyny, jeśli my na przykład bierzemy testosteron lub inne środki do testosteronu? Tak, jak najbardziej, bo to, że my środkami dopingującymi zwiększamy naszą syntezę protein, to nijak się ma do tego, że nadal warto tą kreatynę uzupełniać, żeby mieć maksymalne nasycenie. To są dwa różne faktory idące różnymi torami, tak? To, że ty zwiększasz syntezę protein i lepiej się regenerujesz, nie znaczy, że nie lepiej też mieć tą kreatynę wymaksowaną. I oczywiście środki anaboliczne dają dużo więcej niż kreatyna, ale dlaczego, jeśli tu powiedzmy masz 10 cegiełek, to nie dołożyć tą jedną? Nie porównujmy tego, po prostu dołóżmy tą jedną cegiełkę do tych 10. Takie jest moje zdanie, jeśli chodzi o kreatynę do środków dopingujących.
I na koniec jeszcze taka kwestia, każdy może odczuwać na innym poziomie to, ile ta kreatyna będzie wzmacniała jego trening, jego możliwości treningowe. To po prostu jest spowodowane tym, że każdy z nas może mieć inne nasycenie wyjściowe tą kreatyną. To jest też nasza genetyka, nasze predyspozycje, ewentualnie też nasza dieta, no bo kreatyna występuje w jedzeniu, występuje w wołowinie, w śledziach, natomiast żeby dostarczyć taką ilość kreatyny, która tutaj była wspomniana z tych produktów, no naprawdę musielibyśmy jeść tego dużo. Jest to kompletnie niewygodne. Chciałoby się powiedzieć, że kreatyna jest tania jak barszcz, natomiast trochę się zmieniło w tej kwestii przez ostatnie lata, ale nadal to nie jest drogi suplement, porównując do całości kosztów, jaki ten sport ze sobą wiąże, tak? Także tak jak mówię, każdy tutaj będzie inaczej odczuwał tą kreatynę, to zależy od naszego wyjściowego nasycenia tą kreatyną. No i chyba tyle. Co? Pozdrawiam Was, życzę Wam <laughs> miłego dnia, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, lajkowania, komentowania i dajcie może znać, o czym byście chcieli następny filmik z serii Elementarz Pakera. Pozdrawiam, cześć!